Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam przepis na pyszne, mięciutkie jagodzianki. Z podanych proporcji wychodzi osiem drożdżówek. Zaczynamy od przygotowania zaczynu z drożdży. Do miski wlewamy osiemdziesiąt mililitrów ciepłego mleka, dodajemy jedną łyżkę cukru, dwadzieścia pięć gramów świeżych drożdży oraz dwie czubate łyżki mąki. Całość mieszamy. Do przygotowania drożdżówek możemy użyć również drożdży instant. Dodajemy je wtedy bezpośrednio do mąki razem z resztą składników, bez robienia zaczynu. Jednak czas wyrastania ciasta w tym przypadku może wydłużyć się nawet dwukrotnie. Gotowy zaczyn odstawiamy na piętnaście minut do wyrośnięcia. Do misy wsypujemy trzysta pięćdziesiąt gramów mąki, trzydzieści pięć gramów cukru, jedno jajko, czterdzieści gramów roztopionego i przestudzonego masła, siedemdziesiąt mililitrów letniego mleka, jedno opakowanie cukru z wanilią oraz wyrośnięty zaczyn drożdżowy. Wyrabiamy przez około dziesięć minut. Gotowe ciasto odstawiamy do wyrośnięcia w ciepłe miejsce na około jedną godzinę. Ciasto w tym czasie powinno podwoić swoją objętość. W tym czasie trzysta gramów jagód, ja użyłam mrożonych, mieszamy razem z dwoma łyżeczkami cukru i jedną łyżeczką mąki ziemniaczanej. Wyrośnięte ciasto przekładamy na blat oprószony mąką i dzielimy na osiem równych części. Każdą z części rozpłaszczamy. Na środku układamy dwie łyżki jagód i dokładnie sklejamy. Jagodzianki układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia z łączeniem do dołu. Przykrywamy i odstawiamy na dwadzieścia minut do ponownego wyrośnięcia. Z dwudziestu pięciu gramów masła, trzydziestu gramów cukru i pięćdziesięciu gramów mąki robimy kruszonkę. Wyrośnięte jagodzianki smarujemy jajkiem i posypujemy kruszonką. Pieczemy w piekarniku nagrzanym do stu siedemdziesięciu stopni przez około dwadzieścia minut. Jagodzianki są przepyszne, a świeżo zachowują nawet na drugi dzień. Polecam serdecznie.